Kolejne spotkanie, tym, tym razem niestety porażka, bardzo dotkliwa z Cleveland Cavaliers. Niestety nie udało nam się rozpocząć meczu w odpowiedni sposób, narzucić naszego rytmu gry i niestety odnieśliśmy dosyć bolesną porażkę. Niestety zostaliśmy dzisiaj, krótko mówiąc, zabici znowu na tablicy. Anderson Varejao zebrał nam siedem piłek w ataku i na pewno nie pomogło nam to w tym, żeby pod koniec spotkania dojść do, do remisu i na sam koniec wygrać to spotkanie. Jeżeli chodzi o mnie, to uważam, że zagrałem bardzo słabo. Bardzo byłem zdekoncentrowany pierwszą kwartę. Osobiście postaram się to naprawić w kolejnym meczu, ale myślę, że jest to kolejny mecz, z którego musimy wyciągnąć wnioski, nauczyć się i upewnić się, że nie popełnimy błędów w kolejnym meczu. N B A ma to do siebie, że już w przeciągu dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin jest kolejny mecz i można te błędy naprawić, dlatego do zobaczenia przeciwko New Jersey.
Yeah, I didn't know we caught on that quick.